Renata Widtmann, dobry wieczór. W świątecznym dniu zapraszam Państwa do programu Przegląd Tygodnia. sto siedem lat temu, szesnastego lutego tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, Litwa proklamowała swoją niepodległość. W kilku miesiącach w tym samym roku pęta zaborów przerwała również Polska. W okresie międzywojennym stosunki między naszymi krajami były napięte, a wkrótce Litwa i Polska weszły w nowe konflikty i w nowe zależności. Dopiero lata dziewięćdziesiąte dwudziestego wieku ponownie przyniosły upragnioną wolność, którą cieszymy się do dzisiaj. Jednak niepodległość nie jest dana raz i na zawsze. Prawie od trzech lat trwająca wojna na Ukrainie, jak również sytuacja geopolityczna w ostatnich miesiącach i dniach wyraźnie pokazują, że niepodległość jest wartością, której trzeba bronić stale. Ale zanim przejdziemy do omawiania tego tematu, spójrzmy na krótkie streszczenie wydarzeń minionego tygodnia.
Po synchronizacji systemów elektroenergetycznych krajów bałtyckich z kontynentalną siecią europejską oraz z uwagi na rosnącą liczbę naruszeń tego rodzaju infrastruktury w regionie, ważnym zadaniem jest zwiększenie odporności i bezpieczeństwa krytycznej infrastruktury energetycznej. O tym na posiedzeniu dyskutowali unijni komisarze oraz ministrowie państw bałtyckich i Polski. Strony podpisały oświadczenie w sprawie ochrony krytycznej infrastruktury energetycznej i zobowiązały się do zacieśnienia współpracy oraz regularnej aktywizacji strategii i środków, które pozwolą skutecznie reagować na pojawiające się wyzwania. Premier Litwy Gintautas Paluckas spotkał się z przedstawicielami organizacji rolniczych. Jednym z tematów rozmowy z rolnikami było wprowadzenie ulgowego V A T-u na owoce i warzywa. Rolnicy uważają, że ulgowy V A T należy wprowadzić na litewskie produkty rolne. Dużym problemem w całym kraju są dopłaty za nieużytki. Kolejnym brak specjalistów z branży rolniczej, w tym weterynarzy. Rząd polski przygotował strategię współpracy z Polonią na najbliższe pięć lat. Dokument przewiduje wspieranie aktywności społeczeństwa obywatelskiego oraz zakłada rozwój zaangażowania środowisk polonijnych na rzecz lokalnych społeczności. Świat obiegła wiadomość o rozmowie telefonicznej Donalda Trumpa z Władimirem Putinem. Prezydent U S A powiedział, że rozmowa dotyczyła wojny na Ukrainie, sytuacji na Bliskim Wschodzie i rozwoju sztucznej inteligencji. Prezydenci postanowili natychmiast rozpocząć negocjacje pokojowe. Jednak zdaniem prezydenta U S A mało prawdopodobne jest zarówno odzyskanie przez Ukrainę zagarniętych terytoriów, jak i dołączenie do NATO. Tuż po rozmowie z przywódcą Rosji prezydent Stanów Zjednoczonych zatelefonował do Wołodymira Zelenskiego.
W Monachium rozpoczęła się sześćdziesiąta pierwsza Konferencja Bezpieczeństwa, która zgromadziła liderów sześćdziesięciu państw świata. Jednym z punktów programu forum jest przyszłość Ukrainy. Obrady toczą się w atmosferze intensywnych spekulacji i wyczekiwania na dyplomatyczny przełom, który może wyznaczyć kierunek zakończenia wojny Rosji z Ukrainą. Prezydent Ukrainy oświadczył w Monachium, że rozmowy Trumpa z Putinem nie zagrażają Stanom Zjednoczonym. Stanowią za to ryzyko dla całego świata. W Taboryszkach odbyła się uroczystość upamiętniająca pięćdziesiątą rocznicę śmierci błogosławionego księdza Michała Sopoćki. Błogosławiony ksiądz Michał Sopoćko odegrał kluczową rolę w rozwoju kultu Miłosierdzia Bożego, który rozpoczął głosić w rodzinnej miejscowości.
Temat dzisiejszej rozmowy podyktował nam sam kalendarz oraz niewątpliwe wydarzenia ostatnich miesięcy i dni o znaczeniu święta odrodzenia niepodległości Litwy szesnastego lutego w kontekście współczesnych wyzwań geopolitycznych i wojny w Ukrainie. Dzisiaj w studiu będziemy dyskutować razem z gośćmi programu. Historykiem profesorem um, Alfredasem Bumblauskas, profesorem Uniwersytetu Wileńskiego, oraz zdalnie połączymy się z profesorem Krzysztofem Buchowskim, lituanistą i badaczem stosunków polsko-litewskich. Dobry wieczór panom.
Dobry.
Witam bardzo serdecznie i gratulacje z okazji Święta Niepodległości szesnastego lutego.
Dziękuję bardzo.
Na Litwie jest kilka świąt państwowych, to jest szóstego lipca, jedenastego marca i szesnastego lutego właśnie dzisiaj.
szesnastego lutego.
Które dla pana święto jest najważniejsze, jeżeli chodzi o święta państwowe?
No i innym razem mówię, często odpowiadać na takie pytanie i zawsze mówię, zależy od tego, kiedy świętujemy. I w lutym to naturalnie szesnastego lutego i tak dalej. Ale serio mówiąc,
Tak?
to bez szesnastego lutego nie byłoby jedenastego marca. A bez jedenastego marca nikt nie znalazł szóstego lipca.
Wszystko jest powiązane. A która Litwa panu bardziej się podobała? Ta po szesnastego lutego osiemnastego roku, czy po jedenastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku?
Nie, najlepsze święto to jest szóstego lipca, dlatego zawsze słońce i tak dalej.
Panie Krzysztofie, pan Krzysztof Buchowski, mam teraz pytanie do pana. Jak Polska zareagowała na proklamowanie przez Litwę niepodległości?
No, trudno było mówić jeszcze o Polsce w tamtym czasie. W Warszawie rządziła Rada Regencyjna, właściwie administrowała bardziej z, z ramienia Niemiec.
Tej proklamacji właściwie nie dostrzegano. Nie było to coś, co, co jakby elektryzowało polskie elity. Ona się gdzieś zacznie dopiero pojawiać w polskiej świadomości sporo później, po roku, może nawet jeszcze dłużej, kiedy niepodległość Litwy zacznie stawać się faktem, docierać zacznie do Polaków, że, że pojawił się taki sąsiad nowy. Niespecjalnie zresztą uznawano, że ta niepodległość Litwy się utrzyma z, z, z polskiej strony. Myślano raczej o tym, że Litwa tak czy inaczej będzie kiedyś z Polską połączona, no ale to już zupełnie inna historia. Jak pani, państwo doskonale wiecie, następne lata przynosiły okres zamętu, konfliktów, sporów. Afekt był taki, że w okresie międzywojennym.
A no właśnie, jakie podłoże wówczas miały te spory polsko-litewskie? Na czym się opierały? Z czego wynikały te spory wówczas?
Dla mnie no spory, dlatego że nikt z polskiej strony, ile mi, jak, jak ja rozumiem, nikt nie wierzył, że Litwa może stać oddzielnym państwem.
Tak.
Cała historia pokazywała, że Litwa i Polska była Rzeczpospolita Obojga Narodów i wszystko. A w dwudziestym stuleciu ten nacjonalizm i polski i litewski oddzielili obie, oba narody i Litwa już nie chciała być w sojuszu z, ni z Niemcami, ni z Polską, ni z Rosją. I to był na razie sens szesnastego lutego.
Pan Krzysztof Buchowski, co pan sądzi o tych sporach? To właśnie co było powodem najważniejszym takich tych sporów polsko-litewskich?
No, zgodzę się z profesorem Bumblauskas, że to przede wszystkim brak z polskiej strony zgody na tę litewską niepodległość, ale na usprawiedliwienie trzeba powiedzieć, że ten Związek Polsko-Litewski, Unia była tak bardzo zakorzeniona w polskiej świadomości, że żadna siła polityczna, żadna opcja, żaden autorytet polityczny tak naprawdę w Polsce ówczesnej, także dopiero przecież powstającej, kształtującej się, nie zakładał, że Litwa może być w ogóle oddzielna, oddzielona od Polski w jakiś sposób. I myślę, że tutaj tkwi istota rzeczy. To nie tyle zła wola, co po prostu przyzwyczajenie, chciałby się rzec, no i koncepcje polityczne, które, które zakładały inną polską obecność na wschodzie, najogólniej rzecz ujmując.
Jednym z sygnatariuszy Aktu Niepodległości był Polak, Stanisław Narutowicz, brat pierwszego prezydenta Polski, Gabriela Narutowicza.
Czy obecne relacje Polski, Polski-Litwy panów zdaniem mogły być takim marzeniem Narutowicza, Stanisława Narutowicza, bo on trochę przeżywał za te, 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 wtedy takie konflikty, te napięcie na, na linii Polska-Litwa, tak? Alfredas Bumblauskas.
No, oba, obaj braci są urodzeni w moim rodzinnym mieście, dlatego że on jest bardzo figuratywno-symboliczny dla polsko-litewskich stosunków. Ja zawsze mówię, że nie tylko staropolski, lepiej powiedzieć, że Narutowiczowie, mój ojciec nawet znał, jak Żmudziny ich nazywali, Narota po żmudzku, to starożmudzyńska familia. To starożmudzka, jak, jak powiedzieć. Jak staro Litwin powiedział sobie nie jeden działacz polsko-litewskiej społeczności z Wilna, tak można mówić i starożmudzkiej narodowości chyba tak. To, ale specjalnie podpisywał akt szesnastego lutego Stanisław Narutowicz polskimi literami i polskie, polskie nazwisko Narutowicz. To znaczy, że polski język był jemu uznany za ojczysty, za macierzysty i tak dalej.
Pan Krzysztof Buchowski, co pan sądzi o marzeniach Stanisława Narutowicza, jeżeli chodzi o relacje polskie-litewskie i teraz obecnie, jak one te relacje są, czy to byłoby spełnieniem jego marzenia, pana zdaniem?
Myślę, że do pewnego stopnia tak, dlatego że, że te relacje są dobre, a na tym przede wszystkim Stanisławowi Narutowiczowi zależało. Ten podpis w, w polskim brzmieniu imienia, nazwiska, o którym profesor wspomniał, to była jasna deklaracja. Narutowicz z jednej strony czuł się Polakiem, to było oczywiste, ale także Litwinem, to było też oczywiste. I w, w, nie oddzielał litewskości od polskości i, i stąd bardzo jasno, podpisując w, w, w taki, a nie inny sposób akt niepodległości, dał do zrozumienia, że polskości i litewskości nie da się oddzielić, tak to postrzegał. I sądzę, że bardzo trafne jest to, co pani powiedziała o, o tym, o tym, że pewnie dzisiaj Narutowicz byłby zadowolony z takiego stanu rzeczy w relacjach polsko-litewskich.
Ale bardzo ważne, że tym słynnym zdjęciu tej dwudziesiątki sygnatariuszów na centrum siedzi Basanawicz, to jest główna figura. Od lewej strony Basanawicz Smetona, od prawej akurat Stanisław Narutowicz. I to my nie wiemy, dlaczego tak. Co to jest? Dlatego, że on jest Polak, czy jest ze Żmudzio? Dlatego, że się, się Pół roku temu, w siedemnastym roku, w październiku chyba, w sali są nie tylko Pogoń, ale i Niedźwiedź Żmudzka. Tylko dwa herby. To znaczy, że teraz my musimy, nikt, nikt, nie, nikt do tej pory nie pisał o tym, dlaczego tu niedźwiedź.
Mhm.
A ja mówię, że dlatego, że Narutowicz.
A jakie dziś ma znaczenie to święto Niepodległości szesnastego lutego w kontekście wojny w Ukrainie, w kontekście sytuacji geopolitycznej, kryzysów wszelakich i tej konferencji monachijskiej, która się w tym tygodniu odbyła, i w kontekście tego, co mówili tam wielcy politycy?
No, kiedy Litwa prazno, miała swój stu, sturoczny jubileusz, setny jubileusz, to zawsze mówiono, że to jest produkt Wersalu.
Setny rok.
tysiąc dziewięćset dwudziestego roku od Helsinki, od Finlandii do Węgrzy, do Jugosławii nawet. To, to znaczy, że i teraz my mówimy o tym traktacie wersalskim, że mamy całą tę linię, o której marzył Piłsudski, że trzeba stworzyć linię tych małych państw od Bułgarii do Finlandii, które były jakim to no, barierem między Moskwą a Berlinem. Taka sprawa i teraz jest. Dlatego my patrzymy na Polskę z nadzieją, że ona będzie liderem tej sprawy.
Panie Krzysztofie, a grozi nam powtórka z Monachium z trzydziestego ósmego roku, kiedy to Sudety zostały oddane Niemcom i, i, i to było początkiem drugiej wojny światowej.
Akurat. Bardzo podobna sytuacja. Tak, i, i Putin mówi jak Hitler, że on broni Ros, ro, ro, Rosjan za granicą, za granicą i tak dalej.
Tak, a Trump mówi, że ufa Putinowi.
Tak.
Krzysztof Buchowski, co pan o tym sądzi?
Podobno historia się nie powtarza, ale obserwując wydarzenia z ostatnich tygodni czy dni wręcz, to rzeczywiście ciarki przechodzą po, po, po skórze i to Monachium versus Monachium bardzo niepięknie wygląda i powiem w taki sposób, że chciałbym, żeby się sytuacja nie powtórzyła, ta z trzydziestego ósmego roku w roku dwudziestym piątym, ale jednocześnie trzeba powiedzieć, że święto dzisiejsze, Litewski Dzień Niepodległości, pokazuje przede wszystkim to, że jesteśmy winni obronę tej niepodległości i cokolwiek by się nie stało, powinniśmy solidarnie przeciwstawić się takiej retoryce, takiej próbie traktowania Europy i naszych ojczyzn przez, przez wielkich tego świata. Nie ma na to zgody. I jasny przekaz powinien być także właśnie w kontekście dzisiejszego święta tutaj wypowiedziany i wybrzmieć i w Wilnie, i w Warszawie.
No my mówimy nie tylko o pakcie Mołotowa-Ribbentropa czy Hitlera-Stalina, a teraz już o pakcie Putina i Trumpa. No jest to.
I grozi nam taki koncert mocarstw, jak po wojnie napoleońskiej, kiedy to silnie decydowali o losach innych państw, mniejszych państw, ponad głowami tych państw, tak?
Tak? Tak. Tak.
Dobrze, wówczas Churchill, w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku Churchill, Winston Churchill powiedział, że jest hańba, a będzie i wojna. Czy dzisiaj widzą panowie jakiegoś polityka na rangę Winstona Churchilla, który mógłby tak ostro powiedzieć i którego by usłyszano?
No, małe strony jesteśmy. Ale ja myślę, że ten format strony Nordic z stranami Baltii, bałtyckie strony, z Polską, z Węgrzami, Czechosłowacją, Czechią, Słowacją i tak dalej, no to jest ta siła bałtyjska. Czy stworzy ktoś nowego Churchilla? Nie wiadomo.
Panie Krzysztofie, a może właśnie to, co słyszeliśmy w tym tygodniu w Monachium, to było takim zimnym prysznicem dla niektórych polityków, dla niektórych państw Europy Zachodniej. Może to zjednoczy Europę, solidaryzuje ją właśnie, może to przyczyni się do naszej jedności. Co sądzi pan o tym?
No byłoby dobrze, dlatego że...
Krzysztof Buchowski teraz, przepraszam.
Proszę.
Oczywiście byłoby bardzo dobrze i marzyłbym o takiej sytuacji, żeby Europa od, od północy na południe zjednoczyła się przeciwko takiej próbie dyktatu i powiedzmy sobie uczciwie, naszą szansą, szansą państw średnich i, i małych jest jedność. Jest jeden głos, który tylko w taki sposób zostanie wysłuchany. Ja myślę, że ogromną, ogromnym plusem dla nas jest istnienie Unii Europejskiej, która jednakże jest spychana na margines przez to porozumienie Trump-Putin. Natomiast mimo wszystko Europa ma coś do powiedzenia, ma coś do zaoferowania. Jedność. To jest, to jest chyba odpowiedź, która powinna tutaj wybrzmieć.
No tak, ale ostatnio z tą jednością różnie bywało. I
Oczywiście nigdy nie było, nigdy nie byliśmy zjednoczeni, ale to, co chyba, to jest pewien paradoks, najlepiej łączy, jest zagrożenie. I to zagrożenie w tej chwili jest aż, aż najbardziej, aż no, ewidentne. W związku z tym mam nadzieję, jeszcze raz powtórzę, mam nadzieję, że że to będzie właśnie ten kubeł zimnej wody i będziemy w stanie wyjść ponad partykularyzmy i, i, i działać, współdziałać po prostu.
Alfredas Bumblauskas.
No ja myślę, że bardzo aktualny nadal jest Jerzy Giedroyc, koncepcja U L B, Ukraina, Litwa, Białoruś, na czele z Polską i tak dalej, i tak dalej.
Tylko że Białoruś jest teraz w objęciach Rosji.
już... No co powiedzieć.
I Putin straszy, że przeprowadzi wojska, więcej wojsk do Białorusi.
Ale U L B może i, i myśleć tylko o Białorusi, ale mam Ukrainę i Ukraina walczy. I dlatego, że aktualność Jerzego Giedroyca, który był na, Churchillem naszego regionu. Ja tak myślę. Kiedy teraz z Monte Cassino za, na, na, znalazłem Lit, trzech Litwinów, którzy wojowali na stronie polskiej z Niemcami, było, byłem bardzo dumny. To jest koncepcja Giedroycia.
No, skoro jest święto, święto <laughs> szesnastego lutego, odrodzenia niepodległości, to są i życzenia. Zrobiliśmy taką małą sondę wśród mieszkańców Wilna, czego by życzyli państwu litewskiemu z okazji tego święta. Posłuchajmy.
Życzę przede wszystkim pokoju i aby przyszłe pokolenie mogło żyć w wolnym i niepodległym państwie.
Ja z okazji Dnia Niepodległości Litwy chciałabym życzyć naszemu państwu solidarności wśród jej mieszkańców, żebyśmy byli świadomymi obywatelami, żebyśmy zachowali swoją tożsamość narodową, żebyśmy po prostu tworzyli jedną zgraną rodzinę.
Suwerenności i aby Litwa dalej zostawała się tą dużą rodziną i aby wszyscy byli szczęśliwi obywatele.
Taikos.
Pokoju. To jedyne, czego chciałabym nam wszystkim życzyć.
Pirmiausia, tai visiems.
Po pierwsze, chciałabym wszystkim, całej Litwie życzyć, by każdy Litwin kochał swój kraj, by się starał dla tego kraju czynić jak najwięcej dobrego.
Taikos turbūt.
Pokoju. To jest to, czego nam wszystkim brakuje.
Mieszkam tu od ośmiu lat i jestem tu bardzo szczęśliwa. Chciałabym życzyć, by Litwa i dalej pozostawała tak samo pozytywnie nastawiona do uchodźców, takich jak ja, którzy zdecydowali się tu imigrować i tu pozostać. Szanuję ten kraj, szanuję waszą kulturę, kocham język litewski. Jestem świadoma tego, że skoro tu mieszkam, muszę i chcę się go dobrze nauczyć.
Życzenia ludzi, których, które właśnie usłyszeliśmy, są takim barometrem ogólnych nastrojów społecznych. Czy dziś nasza wolność, wolność Litwy nie jest zagrożona?
No już z profesorem Krzysztofem powiedzieliśmy, powiedzieliśmy, że jest zagrożona, dlatego że o, kiedy silni tego świata bez Europy będą, będą mówić, mówili o rzeczach w Europie, a to nie jest normalne. To jest zagrożenie.
Krzysztof Buchowski?
No niestety jesteśmy zagrożeni, natomiast powtórzę raz jeszcze, w jedności nasza siła i nasz głos będzie słyszalny, jeśli, jeśli będzie wspólny, jeśli będziemy mówili tym jednym głosem. Oczywiście jest mnóstwo rzeczy, w których się nie zgadzamy, Polacy z Litwinami, z Francuzami, Niemcami, ale w, w obliczu tego typu sytuacji myślę, że podziały powinny, powinny zniknąć. Powinniśmy mówić jednym głosem.
A które mm, wydarzenia historyczne, które lekcje historyczne w kontekście dzisiejszych, dzisiejszej sytuacji należałoby najbardziej przypominać i o których pamiętać, czego nie powtórzyć, jakich błędów, jeżeli chodzi o naszą historię wspólną i Polski, i Litwy?
W błędach?
Tak.
No ja myślę, że w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, kiedy Piłsudski zaproponował Litewskiej Radzie przypominać Unię Lubelską, Litwiny powiedzieli nie. To błąd. Ja tak myślę. Trzeba było mówić, myśleć, co dało Unii Lubelskiej Litwie, i, ale nie byli gotowa strona. Ale i Polska nie była gotowa rozumieć Litwinom, skąd oni pojawili się.
Panie Krzysztofie, które takie perypetie historyczne trzeba byłoby o których pamiętać, żeby, żeby się nie powtórzyły z naszej wspólnej historii Polski i Litwy?
Ja też, ja też wskażę na rok dziewiętnasty, ale, ale tak troszeczkę w, w piersi uderzę jako, jako Polak, że tu Polska sporo, sporo grzechów miała na sumieniu wówczas. Myślę w szczególności o próbach zmuszenia Litwy do, do, do nawiązania nie tylko relacji, ale także stworzenia wspólnego państwa. Myślę, że, że to nie był dobry styl, chciałoby się rzec. Nawet jeśli, jeśli cel był szczytny i słuszny, to, to z polskiej strony zabrakło wówczas wyczucia i za to, myślę, Polacy powinni, powinni się pokajać.
Do szesnastego lutego tysiąc dziewięćset osiemnastego roku litewskiego państwa w ogóle nie było. Była tylko koncepcja tej państwowości. Jak różne były te koncepcje i która zwyciężyła i czy słusznie pana zdaniem, panie Alfredasie?
No, była koncepcja otworzyć monarchię z Mindaugiem drugim, ale nie, nie, nie rezerwowała i stało się, czekała w deklaracji szesnastego lutego, że musi być wszystko stworzone w Sejmie odtworzycielskim, tak? I wtedy było zaczęto na historii Republiki Litewskiej. To jest moim zdaniem dobrze.
Stała się takim europejskim państwem. Powoli, powoli, ale już za dwadzieścia lat, w trzydziestym dziewiątym czy czterdziestym roku było bardzo dużo dobrych, pozytywnych kroków zrobiono w Koweńskiej Litwie. I to jest jeden z dynamicznych takich okresów całej historii Litwy, tysiącletniej. Ta dwudziestolecie, która była pod znakiem szesnastego lutego.
Panie Krzysztofie, a właśnie, czy była wtedy nadzieja, że, czy Polska miała taką nadzieję, że Litwa może dalej być razem z Polską, budować swoje państwo takie wspólne?
Ja myślę, że to nawet nie była nadzieja, to była w, w, z polskiej strony pewność. I tu był pewien problem rzeczywiście, dlatego że Litwini mieli zupełnie inne pomysły, zupełnie inne cele wówczas. Wspominałem wcześniej o, o tej niezgodzie polskiej na, na, na litewską niepodległość i z tego wynikły problemy. Natomiast, no mój Boże, Litwa nie była jedynym tego typu przypadkiem. Cała Europa, Europa Środkowa, Wschodnia stawała wówczas do, do tych zadań niepodległości. Polska też. No, problem polegał na tym, że, że Polacy mieli inne pomysły na, na, na y, przyszłość. One, one wykluczały tę litewską niepodległość, powiedzmy sobie uczciwie. Y, Ale myślę, że dobrze się stało, jak się stało, bo Litwini dojrzeli do, do tego, żeby być narodem państwowym. Odtworzyli to państwo. Podobnie jak później w, w, w roku dziewięćdziesiątym i no, tym samym raz jeszcze profesor wspominał o jedenastego marca. Jeszcze raz dali wówczas dowód dojrzałości państwowej. I z polskiej strony tej dojrzałości nie dostrzegano i, i to był chyba błąd. Ale, ale powtórzę, takie rzeczy się w ówczesnej Europie działy nie tylko w relacjach polsko-litewskich.
A czy istnieje bezpośredni związek między polityką historyczną a polityką w ogóle?
No bez polityki historycznej nie ma polityki w ogóle, dlatego że każdy dyplomata zawsze apeluje na historię. Każdy krok dyplomatyczny jest związany. No teraz mówimy o drugim Münchenie, a pierwszym München. Mówimy o Wersalu i mówimy o y, początku drugiej wojny światowej. No każda sytuacja jest połączona, a wtedy już i, i te lieu de mémoire, miejsce pamięci. Każdy taki Westerplatte i Grunwald i tak dalej. To jest nie tylko historia, nie tylko pamięć historyczna, ale, ale i polityka, która jest tworzona dzisiaj, teraz.
Jeszcze krótko pan Krzysztof Buchowski, co o ten temat?
Historia jest tak uniwersalna, iż każdy chyba, kto zna historię, powinien się na niej uczyć. No problem polega na, na tym, że, że wielu polityków jest historykami, ale nie wyciągają z tego wniosków. Żal, bo, bo, bo powinni.
Dziękuję panom za rozmowę, państwu za uwagę i za wspólnie spędzony niedzielny wieczór. Na kolejny program zapraszam za tydzień o tej samej porze. Do zobaczenia.